Widać was, więc możecie.
E, z nami, z nami, z nami, tak, mówimy już z nami Jacer, czyli osoba odpowiedzialna za wskrzeszenie, jeżeli chodzi o formę komercyjną, w sensie piwie, piwie, odrodzenie, wskrzeszenie piwa, przepraszam, chmielu Tomyskiego.
A tu, a, a tu już mówimy, tak? Odrodzenie.
Pamiętacie Pils Tomyski, który de facto nie był single hopem, tylko tam troszkę żateckiego dałeś do gotowania.
Tak. Na goryczkę. Na, na sam początek, żeby tylko sama goryczka prze, przeszła od tego żateckiego, a żadne aromaty, żeby wygotować go. Tylko miała być goryczka z, z niego zrobiona.
Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj Pawle, bardzo em,
Bardziej mi zależało, żeby uzyskać z chmielu tomyskiego aromaty wszelkie.
Wyeksponować go po prostu, tak.
i te aromaty jak najbardziej były. Dzisiaj, Pawle, bardzo emocjonalnie opowiadałeś o historii chmielu Tomyskiego, gdzie Niemcy y, mocno y, naciskali, żeby ten chmiel po prostu zniknął z powierzchni ziemi.
Naciskali. W ciągu ostatniego stulecia, poprzedniego stulecia, tak. Ale
No bo, y, bo Nowy Tomyśl, de facto Niemcy, prawda, e, zabór niemiecki e, i oni chcieli wyrugować, e, prawda, ten chmiel o rodowodzie polskim i zostawić tylko te swoje odmiany.
Zabór yy, Niemie, pruski, pruski, pruski. Bo był chmiel,
Udało, udało się ocalić.
bawarskiej odmiany.
Tak jest. Udało się ten chmiel ocalić.
no bo był konkurencyjny, był pod względem jakościowym porównywalnym, jak jeżeli nie lepszym. Dlatego, nie?
Tak, dzisiaj próbow...
Dlatego. A po co wspierać swoich, jak można wyciąć ich, nie?
dzisiaj próbowaliśmy ten Hallertau Tradition. Absolutnie bardzo podobne chmiele, jeżeli chodzi o Tomyski. Tutaj rozumiem, że Tomyskiego nie mamy. Pawle.
Ale czekaj, a to co to jest? To nie jest tomyski?
No właśnie, to bardzo jest możliwe, że to jest Tomyski.
Yy, tak rozpoznajesz po tych gałązkach?
Oczywiście.
No Paweł jest specjalistą, więc nawet po... Jak jest kilka, jest kilka gałązek
Czekaj, to na, to na pewno nie jest.
No nawet tam, wiesz, wie, wiecie,
i on wie, jaki, jaki to jest.
To może być, ale czekaj.
to u nas przy browarze jak rośnie ten chmiel, to można rozpoznać, że gdzie się zaczyna jeden, gdzie się
Nie, to nie jest, to nie jest tomyski. Nie mam tutaj tomyskiego.
Okej, nie mamy Tomyskiego.
kończy.
Natomiast, Jacer, przede wszystkim chcę od ciebie uzyskać deklarację na wizji co do dwóch piw.
Co tutaj czuć?
Tu już rozmawialiśmy wstępnie. Po pierwsze, Pils Tomyski już bez rzadca, więc robimy single hop Tomyski.
Tak. No chciałbym, chciałbym zrobić.
Natomiast to, co ja cię namawiałem, to, co ja cię namawiałem od razu,
Albo zjem go na przykład.
Zmieszać?
Na goryczkę.
Na goryczkę, nie?
o Tomyskim. Tomyski już postanowiłeś, że będzie, więc to już sobie panowie dogracie <laughs> sytuację później.
No ale można ten. Yy, bo mam myśl teraz, żeby to nie uciekło mi.
Natomiast mi chodzi o...
Mów, mów,
No, no to mów, no.
I do, pa do Pawła, nie?
opowiadaj.
Yy, właśnie, żeby goryczkę zrobić na jakimś innym polskim zapomnianym chmielu.
Zapomniano.
Masz jakiś taki jeszcze?
Kurczę, Izabela.
Którego jest bardzo mało?
Izabela była używana na goryczkę. Był, używano ją jako typowo polski goryczkowy chmiel, ale no cóż.
Można by pomieszać, nie?
I tak się rodzą koncepcje, i tak się rodzi legenda, czyli widzimy Izabela Tomyski.
No ale teraz... Ale w sumie słuchaj, słuchaj Jacek, to byłaby nie, nie głupia myśl, ponieważ Izabela ma około siedem do ośmiu procent alfa.
No, o, o, ładnie, o, pięknie.
Na, nadałaby się, prawda? Tak? Ale, ale zobacz, tu mamy Izabelę, zobacz, jakim piękny aromat.
siedem, osiem, pięknie.
To jest Izabela, to są te właśnie... Nie, nie, to!
Czekaj, nie, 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 to, to, to jest Izabela.
To są te duże szyszki. Zobaczcie, jaki to jest...
Nie, to nie jest Izabela, Jacek, to nie jest Izabela.
A, to nie to.
To jest Izabela.
Mi się pomyliło.
A, takie większe.
Także bierz Izabelę. No i jest szansa, słuchajcie, że będzie pilsik, tak? Rozumiem, że cały czas pilsik.
Pis, tak, chyba tak.
Ale słuchaj, to byłaby świetna sprawa, ponieważ Izabela...
I na dobrych drożdżach, nie? Mój lager, jak zawsze.
Munich Lager. Płynne?
Ale słuchaj, Izabela też, też została...
Niby najtrudniejsze drożdże, ale fajne są.
Kiedy, kiedy planujesz zrobienie
Całkowicie...
No nie wiem, nie wiem.
tego piwa?
Jak będzie chmiel.
No chmiel już za chwilę będzie.
Zrobimy na jesieni, zrobimy na jesieni chmiel i...
Natomiast y, rzeczą, na którą Jacera namawiałem, to jest oczywiście zrobienie grodzisza na tym chmielu tomyskim, który de facto był używany klasycznie, historycznie do robienia piwa grodziskiego.
Tak.
Ty wtedy argumentowałeś, nie zrobię grodzisza, ponieważ jest zima.
Tak.
<laughs> To był grudzień.
Podoba ci się to?
Tak, fajne jest.
Rozumiem, że tego chmielu tomyskiego będzie na tyle dużo, żeby Jacer miał zarówno na pilsa, jak i na grodzisza.
Nie, no jedną warkę w tym roku. Jest go bar- mam go bardzo mało, bardzo przepraszam.
Uuu.
Nadal mało.
Nadal mało, ale za rok. Jest go mało w tym roku, dlatego że zrobiliśmy pewien taki... E, zrobiliśmy coś takiego, że pocięliśmy sadzonki, żeby było ich jak najwięcej, żeby w tym roku było mało, ale za rok już było dużo więcej.
Więcej. A jeszcze więcej.
Czyli słuchajcie, na grodzisza, na tomyskim jeszcze roczek musimy zaczekać, natomiast...
Także... Ale
Bądźcie cierpliwi.
<laughs> No.
e, nie mówimy, że nie będzie Grodzisza na Tomyskim, bo jest jeszcze z Nepomucena.
Znaczy z Nepomucena nie będzie. <laughs>
Nie będzie.
E,
Chyba że domowy jakiś będzie. Czy, czy komercyjny?
nie, ale, ale jest jeszcze komercyjny inny browar, który być może też waży, także nie porzucajmy, nie porzucajmy nadziei, w tym roku będzie wie, wie, więcej, nie mogę.
Nie, nie chcesz na razie ujawnić? Dobrze.
E, no cóż, no podzielimy ten chmiel między Jacka, Nepomucena i jeszcze, nie wiem, browar, który bardzo szanuję.
Czekamy. Świetnie. Słuchajcie, polskie...
Ale to, Pawle, też będzie dobre, bo im mniej ma się jakiegoś produktu, tym bardziej trzeba się przyłożyć.
No ekskluzywny, ekskluzywna rzecz i
Tak, ale to jest...
Jak go dokładnie...
nie spierdolisz tego.
Dob, dobrze, nie spierdolić.
<laughs>
No, ale wiesz, jest, jest go dużo za mało.
No, wiadomo, wiadomo.
E, ale pracujemy nad tym, żeby go było dużo, dużo więcej.
Pamiętam, jak rok temu mi powiedziałeś, chciałeś taki chmiel tam jakiś tam mało.
Słucham?
W Kazimierzu byliśmy na obiedzie i zapytałeś, czy ja wezmę w ogóle ten Tomyski, żeby coś zrobić takiego.
No właśnie, no, bo w tamtym roku to już było, było tak dziesięć, dziesięć kilo.
Było tak mało tego, nie? To było e, dziesięć kilo, czyli nie wiadomo ile alakwasów, nic, kompletnie.
No nic, no ale...
Nic. Walimy na, y, do... Y, były jakieś pewne założenia z, z lat jeszcze przed y, wycięcia tego chmielu, że to miało około czterech alfa kwasów, nie?
No tak, ale to są jakieś legendarne...
Lega, le, legendy.
Nie, tak.
Ale, ale, ale słuchaj Jacek, ale
Ale ile dzisiaj mamy?
<laughs>
gdybym ja znowu wysłał e, na, e, do badania alfa-kwasów, znowu byśmy stracili część tego, <laughs> część tego chmielu, więc, więc w
To by, to do, dokładnie tak, do, dokładnie tak, dokładnie tak.
A, ja, a jaka jest, jaka jest próbka
sumie poszliśmy na...
Na żywioł.
do, wy, do, do wysłania właśnie, do sprawdzenia, ile tego musisz dać?
E, pół, pół kilo, kilo, no ale to...
Ojej, ojej, to dużo.
No tak.
No. E, I dlatego szukałem kogoś, takiego, takiego szaleńca, który pójdzie na żywioł, ważymy.
I poszliśmy na, na żywą, na żywioł.
No i wyszło naprawdę fajnie, także
Ale to była świetna sprawa, bo ja właśnie lubię współpracować z ludźmi, którzy powąchają. Lecimy, kurczę, ważymy, tak, to jest świetna, świetna rzecz.
Tak, dokładnie tak.
pięknie. Także y, mam nadzieję, że ustaliliśmy y, nową warkę Pilsa z Nepomucena Izabela y, Tomyski.
Odtwarzamy historię, to jest w ogóle coś takiego...
Jak najbardziej. Y, no ja mam nadzieję, że y, pojawi się y, kolejne komercyjne piwo na tych y, odrodzonych chmielach, czyli Zbyszko. Tak, jeszcze nie mieliśmy.
Oj, Zbyszko nie, Zbyszko się nie pojawi, bo jest tego... Tego praktycznie nie ma. To było dla piwowarów domowych. To w ogóle, nie, to jest bardzo...
O.
Nie, ale mówię o przyszłości, ja nie mówię teraz.
Ale o przyszłości tak, to w ogóle...
No.
A co będzie za rok, to zobaczymy.
Tak, no.
Co będzie?
Ale właśnie, daj piwowarom domowym, niech oni to testują.
No tak, tak.
Zawsze tak robię.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Zawsze tak robię. Za darmo, gratis. Nigdy nie sprzedaję piwowarów domowych.
O, oczywiście. To on, niech oni się uczą tego, nowych smaków.
Chyba że kupują...
Myśmy to, myśmy tego nie mieli, jak myśmy zaczynali
Yy,
Super
piwowarstwo domowe. Nie?
zawsze, ponieważ piwowarzy domowi yy, współpracowali ze mną od początku.
frajda, no prawda.
Ja nie mogę w tym momencie... Nie potrafię brać pieniędzy od piwowarów domowych. Zawsze próbki są, szczególnie eksperymentów, są zawsze darmowe.
Także piwowarze domowi, śledźcie, co tam Paweł Piłat na fejsie coś napisze o jakimś fajnym chmielu.
O. No ja myślę, że znaczy ty już chyba jesteś zaklepany, czy tam jakieś masz jeszcze wolne miejsce, jeżeli jakiś piwowar by się do siebie zgłosił, powiedziałby proszę dać mi trochę chmielu.
To znaczy nie, generalnie, generalnie raczej, raczej, raczej robimy to w ten sposób, że robimy jakieś tam małe paczuszki chmielu eksperymentalnego.
Mhm.
Po prostu robimy dużo tych paczuszek i dystrybuujemy przez P S P D, bo w ten sposób jest.
Okej, czyli P S P D dystrybuuje.
Tak. Tak. I to są dar- darmowe próbki z chmieli eksperymentalnych. No uważam, że nie można, że skoro my wyrośliśmy, moja firma wyrosła na piwowarstwie domowym
Mhm.
Dobra.
i, i piwie rzemieślniczym, Ja, ja, ja nie pobieram opłat od piwowarów domowych.
Pięknie.
I to się chwali, i to się chwali. Słuchajcie, podsumowując, wyczekujcie piw od polskich rzemieślników, którzy robią, używają polskich odmian chmielu. To jest raz.
Ale to też działa, słuchaj, docent, to działa w drugą stronę, bo ja zawsze chcę jakieś piwo, które ten piwowar domowy uważy. Czyli nie biorę pieniędzy, ale ze dwie, trzy butelki.
No to, no nie, no, ale to jest...
To normalne, żeby, żeby spróbował.
No to, to nie no. Po, po drugie, piwowarzy domowi. Ważcie piwo na chmielu y, od Pawła Piłata i wysyłajcie do kontroli.
I przyślijcie mu, żeby on tak, nie,
Właśnie.
Właśnie najle...
nie, żeby, nie, nie, żeby sprawdził, jak ten e, chmiel e, pachnie w piwie.
Tak.
No właśnie, właśnie o to chodzi.
No, tylko to, o to chodzi.
I trzecia kwestia, wbijajcie na Chmielobranie za rok czasu, ponieważ to impreza jest fantastyczna. Łazimy po plantacjach, jeździmy kolejką wąskotorową, piwo się leje w kolejce,
Tak. czterdzieści lat po, po
To jest,
siedzimy na tarasie.
pustyni.
to jest zupełnie inna, to jest w ogóle, nie myślimy o pieniądzach, nie myślimy o... Skończyło się piwo.
Tak.
Skończyło się piwo, wszyscy, wszyscy wyszli, wideo po prostu zamarło, bo za, za długo gadaliśmy.
O, a to nie, to cięcie, po piwo idźcie. A, fajne jest.
Podsumowując, zapraszamy Was koniecznie na Chmielobranie dwa tysiące siedemnaście.
Tak.
Piękny zachód słońca. Ja chcę to Wam pokazać. Zobaczcie, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jest Wisła, jest piękny taras, jest Marlena i są chłopaki. No i co? Ja już nie będę zapraszał, tylko pogratuluję.
Docent... Dziękuję za przyjęcie.
Pogratuluję. I co? I...
Docencie, no nie chciałbym deprecjonować tego widoku, ale no kurczę, no chmiel, chmiel, chmiel jednak
Wołają mnie,
O, o, o!
odpowiada.
wołają.
Tam, tam chyba Józefik stacjonuje.
Także kończymy, bo wołają na piwo.
Kończymy. Kończymy chmiel. Jest chaotyczny koniec, ale jest pięknie. Na razie, do zobaczenia.
Do zobaczenia za rok.